Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie nowy odcinek z openingu skarbów Horadrima. Przygotowałem dla Was pięćdziesiąt plus skarbów i zaraz je otworzymy, a potem następny odcinek oczywiście będzie to przekuwanie. Będziemy przekuwać ten oto amulecik, błyskotki Sun Wukong. Dobra, czemu pięćdziesiąt plus? Z tego powodu, że w momencie, kiedy grałem, e, nie wiem, nie wiem, czy z, e, zauważyliście, jeżeli robiliście ostatnio przygodę na publiku, e, wydaje mi się, że na przygodzie jest bardzo dużo botów. Na e, pięć runów miałem trzy razy bota. E, po czym można poznać bota? W ogóle z nim nie ma kontaktu i przeważnie e, przykleja się do jakiejś jednej e, osoby. Mi się to zdarzyło tym razem trzy razy, że bot po prostu biega za wami. Wy stajecie, on staje. Biegnie dalej, coś tam robi, też rozwala i po prostu jest przy was, tak? W tej samej lokacji co wy. Wy przechodzicie do innej lokacji, on idzie za wami, tak? Na szczęście te boty można wyrzucić głosowaniem z teamu, albo po prostu najważniejsze jest to, że tak jest zrobiony ten bot, że w momencie, kiedy jest głosowanie na przykład, żeby wejść do bossa, no to też anuluje, czy tam chyba nawet nie anuluje, wchodzi, wchodzi z tobą, tak? Miałem na pięć ranów, miałem trzy razy taką samą sytuację. Myślę, że to jest znowu jakaś plaga. Szczerze mówiąc, takie botowanie jest bardzo, bardzo dobre. Już pomijam kwestię paragonu i tak dalej, ale się nie potuje się dla paragonu, ale kupę surowców się uzyskuje i oprócz tego yy, surowców zwykłych i legendarnych. Wtedy można zrobić gear, jaki się chce, jeżeli się ma nie, mm, wielką ilość wszystkich surowców.
Na pewno jest ktoś, komu przydałaby się teraz nasza pomoc.
No, dla nas graczy takich normalnych, uczciwych, no to jest słaba sprawa, no bo robi się o wiele dłużej, bo tak naprawdę robi się w trzy osoby, tak? A nie w cztery. No nie wiem, jakiegoś miałem mega pecha, jak robiłem teraz te skrzyneczki, trzy razy były boty. To nawet, nawet ludzie pisali na czacie, że to są boty. Więc kurde, niefajne, niefajne. Dobra. Słuchajcie, otwieramy skrzyneczki, potem zrobimy przekuwanie i zaczynamy. Z góry dziękuję za wszystkie oceny. Każdy like pomaga. Zawsze się boję, że kurde, e, że mnie kiknie. <laughs> E?
Nie udźwignę więcej.
Aha.
Okay. Zawsze się boję, że mnie wywali. <laughs> Wszystko to, co zbierałem, przepadnie.
Nie uniosę nic więcej.
No dobra, czekajcie, musimy tutaj podejść. Okej. I lecimy po kolei. Okej, to niekoniecznie. Pierścień. Pierścień Królewskiej Wspaniałości. Kurde, mogliby zrobić w nim normalne statystyki. Tutaj wydropić starożytny albo jakiś z sensownymi statystykami jest prawie niemożliwe. Ten też jest słaby, też słaby. To gdyby mi fajne wypadło, to przy tym buildzie, co mam na szybką farmę, też by można z tym biegać, ale musiałyby jakieś fajne, naprawdę dobre statystyki wypaść. To niekoniecznie, nie. Też nie. Okay. Mogliby trochę poprawić statystyki tych itemków tutaj, żeby częściej były wykorzystywane. Jest tylko wykorzystywanych parę. Ok, berdysz mi wypadł. Na razie,
Nie mogę nieść aż tyle.
na razie nic ciekawego. Wrzucamy surowce. A pięćdziesiąt plus z tego powodu, że, że też jakieś pechowo miałem. Ludzie, ludzie na pałę odbierali na dwóch ranach, że nie było dwóch, tylko
Nie udźwignę więcej.
Jesteś gotów?
jeden. Co ja tutaj mam brać? Chyba już tylko te karwasze mi zostały.
Ale gratka.
Tylko jeden skarb Haradrimów, tak?
Do zobaczenia wkrótce. Ale gratka.
Nie uniosę nic więcej.
Będzie dobrze na tobie wyglądać.
Tu już straciłem nadzieję. Już tyle miałem tych karwaszy, że nawet jak mi się wylosuje, to nie mam jakiś tam... O, ale fajnie. Hmm. Zawsze jakieś staty są dupy. Dobra, zbierzmy wszystko. Okay. Berdysz sobie odłożę. I bierzemy resztę skrzyneczek. Chyba było pięćdziesiąt siedem z tego co wiem. Ale przydadzą się surowce z tego powodu, że zaraz, może nawet jeszcze dzisiaj będę nagrywał build pod Ulianę, pod Top Gear. Praktycznie, no nie mów, że jedno zabrakło. Okay, jak, jak to zrzucę, to wejdzie. Okay. Gdzie to było? Build pod Uliankę będę nagrywał, więc za jakiś czas będzie na kanale. Dobra, lecimy z resztą.
Lubię odgłos wypadających legend. I nie tylko.
Nie mogę nieść aż tyle.
Okej, oczywiście odłameczków już mam do pełna. A nie, poczekajcie.
Nie udźwignę więcej.
Wiem, wiem, że nie udźwigniesz więcej. No i dobra, sprawdźmy, co jeszcze ciekawego. Jeszcze z tym pod supporta by można chodzić. Szansa, zmniejszenie kosztów, nie. Słabe staty. Ten pierścień też praktycznie jest nieużywany. Też nie. Słabe są statystyki tych itemków przeważnie. Tak naprawdę siarki wszystko. Skraca czas. Zręczność. Jakość ataku. Hmm. Ech, też nie potrzebuję. Ta broń też jest w ogóle niewykorzystywana. W ogóle. Okej. Okej. Dobra.
Nie uniosę nic więcej.
Weźmy wszystko. A, dobra. Trzeba najpierw jeszcze zrobić kudele.
Wygląda na to, że przydałby ci się nowy przedmiot o... O, będzie dobrze na tobie wyglądać.
Jasne.
Nie mogę nieść aż tyle.
Dziękuję ci za przybycie. W tych okolicach jest...
Dobra. Siara, siara, siara i siara. Okej.
Nie udźwignę więcej.
Jeszcze nie. Eee, dobrze. Jedyne, co jest dobre przy przygodzie, że tak naprawdę jeżeli potrzebujecie surowców, nawet zwykłych surowców, to na przygodzie najwięcej ich
Nie uniosę nic więcej.
Dziwne uczucie.
sfarmicie. Bardzo szybko można farmić surowce.
Wszystko się może zdarzyć. Nie zapominaj, los jest kapryśny. Koniecznie przyjdź ponownie.
Nie mogę nieść aż tyle.
Kurde, ile ja już się nabrałem tych karwaszy, to już nie wiem.
No wiem, że to do jakiegoś buildu było potrzebne, ale to przeważnie się wkłada w kostkę, ale na wszelki wypadek sobie zostawię, bo ma w miarę sensowne statystyki. I jeszcze mam miejsce. No, siadujmy. No może zidentyfikuję to do końca. I wydamy do końca jeszcze odłamki gadali. No i okej. No.
Fortuna się dziś do ciebie, ale gratka. Koniecznie
Takie mam wrażenie, jakby gra wiedziała, że to jest jeden z ostatnich itemków, które
Koniecznie przyjdź ponownie.
Nie uniosę nic więcej.
potrzebuję i, i nie daje. Nie daje. Taka jest filozofia gry, że na zasadzie jak już skończysz build, to już nie będziesz grał. A nie myślą o tym, że można zacząć następny build, a potem można zacząć następną postać. Mnie szybciej by odstraszyło to, wszystko wydałem?
Odważna dusza.
Jeszcze ten, że nie mogę
Ale
Nie stać mnie na to.
czegoś bardzo, bardzo długo wydropić i w kółko robię te same rzeczy i nic nie wychodzi. No dobra. Słuchajcie, surowców troszeczkę mam, tak jak widzicie. Okej. Więc spokojnie na dziesięć przekuć będzie ponad tysiąc siareczek, więc jest spoko. I będziemy przekuwać. No, trochę mało żółtych mam, ale ostatnio e, kręciłem statystyki w Uliance. Myślę, że już dobrze wygląda. To już są poprzekręcane itki. Wszystko praktycznie w starożytnych. Tutaj te, tutaj powinienem mieć szansę na obrażenia krytyczne, szansę na trafienia krytyczne, zręczność i skracanie czasu. Niestety takie jeszcze mi się nie trafiły. Ładne spodenki. Zobaczcie, jaki ładny lwi pazur i pieśń, pięść Asturaska. Asturaska. Prawda, z ładnymi statystykami, tylko muszę tutaj porobić dziurki. Tutaj to też jest w miarę. No i resztę itemków. Tutaj jeszcze muszę wylosować ramienniki. Myślę, że coś z tego wybiorę, bo mam cztery. No i przypuszczam, że dzisiaj może będę robił ten build. Dobra, to co? Z góry dziękuję za wszystkie lajki. Piszcie komentarze, jak wygląda u Was farmienie, czy spotykacie boty na przygodzie. Co? To by było na tyle. Piękne dzięki, papa i cześć.